No tuż obok, no.
Aiden! Żyjesz!
Myślałem, że cię zabiły.
Ich kurwa niedoczekanie.
Wyliżesz się z tego, zaczekaj tu.
Chuja tam.
Nadajnik. Matt mówił, że go masz.
Mam. Tylko go nie zgub. Pamiętaj. Masz. Nadajnik.
Kurwa, ręki nie ma.
Aiden, lepiej nie czekaj na ten medal z ziemniaka, który ci obiecałem.
Trochę mu urwało dłoń.
Co? Jednak nie zasłużyłem na odznaczenie?
Daj spokój. Weź nasze nieśmiertelniki. Zadbaj o pamięć o chłopcach. Jak któregoś znajdziesz, weź nieśmiertelnik. Zasłużyli na to.
Zbieramy te nieśmiertelniki, nie?
Hmm.
Granaty masz koło niego tutaj.
Lawan? Lawan?
Gdzie?
Lawan, mam kłopoty.
Koło row.
Wszyscy especy zginęli.
Rzeczywiście.
Ostrzegałam cię. Jeśli dasz się zabić, przysięgam, że tam pójdę, znajdę sposób na to, żeby ożywić twoje zwłoki i sama cię rozszarpię.
Daruj sobie wykłady.
O, musimy poczekać.
Po prostu zleź już stamtąd.
Nie schodzę. Muszę się dostać wyżej. Znajdę drogę na górę.
Niech będzie. Zaczekam.
No tam trzeba iść, dobra.
Czyli ich nie zbieramy w sumie. Myślałam, że zbieramy te nieśmiertelniki.
A kurwa!
Chciałem,
Chyba że przez to...
Nic z tego.
ale nie mogę.
Może przez to, że ich już obracaliśmy.
Utknąłem tu, Lawan. Pomogłabyś!
Ściągnę Franka.
Szybko!
Ja już wiem. Pamiętasz to?
Co wiesz? Pamiętam, no to jest dużo napierdalanka ogólnie. One będą biegały wszędzie, wszędobylskie kurwy.
Ja biorę porażająco.
Wal purchawy.
Nie widzę ich.
Lawan? Lawan! Masz tam Franka?
Dzięki.
O kurwa.
Lawan!
No ale to było to fajne, że on się przemieni.
Nie pamiętałam tego szczerze.
No ja pamiętałem.
A przynajmniej nie w tym momencie.
Ja się dziwię, że one nas w ogóle atakują w tym stanie, bo one nas nie powinny atakować w tym stanie, tak szczerze.
No tak szczerze to nie.
Bo my się jakby robimy jednym z nich w takim momencie.
No.
Tego nie rozumiem w, te, w, te, w tej części.
No w sumie to masz rację.
Jakby to, jakby to, że on miał te eksperymenty i jest właśnie zrobiony, że jest silniejszy i tak dalej, jakby w pewnym stopniu odporny.
Aiden, Aiden! Jestem z Frankiem. Czy raczej z jego cieniem.
Aiden, gdzie jesteś?
Na trzydziestym piętrze zarażeni wybuchali.
Kurwa, mówiłem ci.
Frank, czekaj!
Widzisz?
A ty dokąd?
Halo?
Ale gdzie?
Już po nim, Loan.
Tutaj. Jest jakieś przejście.
Przykro mi. To tam straciłem moich ludzi. Nie będę do tego wracał.
On żyje! Jest tam i potrzebuje twojej pomocy.
Hmm.
Potrzebuję trumny! To mu wystarczy.
Frank, ty śmierdzący zapity żulu, weź się w garść i choć raz stań na wysokości zadania.
Aiden, powinny tam być resztki naszego sprzętu.
Ale lutu.
W szybie windy. Piętro czy dwa nad tobą.
Zbieraj. Słyszysz, Foxiu?
To?
Zbieraj lód. Wiesz, ile tu jest lutu?
Gdzie?
Wszędzie na ziemi.
No, rzeczywiście. No tak, myśmy zabijali. No ale butelek nie musisz rozbijać.
Przypadkowo. A przyda się, nie?
Pewnie. Tkanki, nie tkanki.
Tkanki przede wszystkim, nie?
No dobra, psia pozbierałem.
Ja chyba już też.
Nie wiem, jak się tam dostać wyżej.
Też nie wiem.
Się gdzieś skakiwało, ja nie pamiętam już, kurwa.
To się potem skakało. Myśmy tutaj też dosyć dużo czasu, z tego co pamiętam, spędzili.
A, tutaj już widzę. Chodź tutaj. Pod windy. Tu masz tę skrzynię obok windy, nie?
A. Ja pamiętam, że myśmy tutaj za pierwszym razem spędzili chyba kurde z piętnaście minut szukając miejsca, gdzie wskoczyć.
I tutaj do góry musisz skoczyć, tu możesz windę otworzyć. No. No tutaj masz na ścianie z lewej na żółtym. Aj.
Przepraszam.
Frank, chyba znalazłem. Co to jest?
To hak. Wyrzutnia liny.
Co?
Ułatwi ci wspinaczkę. Wyceluj w coś, o co możesz zaczepić hak. I strzel. Użyj go, żeby dostać się na taras. Daj mi znać, jak już tam będziesz.
Okej.
Długo mam czekać. Jezus. No hak, trzeba wybrać, tak, wiem jak to działa. No, musisz się wyposażyć, wyposażyć się w hak musisz.
Mhm. Aha. Zajebiście.
Pamiętam, że miałem ostatnio z tym problem.
Wszyscy mieliśmy.
Nie, nie, ja miałem problem jak to zacząć używać. O, tu jest za... skrzynia. Czekaj.
Mhm.
O, mam to. Prawie. Udało się.
Kurwa.
A teraz tam trzeba. Gdzie ty poszłaś?
Zjebałam się na dół. Może dochuźdam się. No nie, nie dochuźdam się, ja
Się udało.
Chyba idzie mi całkiem nieźle.
pierdolę.
A co w tym trudnego? Prosty sprzęt, a może cię uratować.
Czekaj, muszę wleźć tam jeszcze raz.
To gdzie teraz?
Tam, gdzie miałeś iść, na górę.
Się zjebałam głupio.
Musisz dotrzeć piętro wyżej. Stamtąd udasz się do bocznego skrzydła.
Bocznego skrzydła?
Mhm.
W głównym jest pełno zarażonych. Idź. Masz do pokonania kilka pięter.
Nie czekasz na mnie?
Czekam. Przecież czekam. Dwie lampy. Najpierw z jedną skaczesz i w drugą walisz.
Kurwa, co jest?
Gdzieś ty poszła? No, lecisz. Znikasz mi dosłownie, jak lecisz na tej linie.
Lol. Ruchawa.
Gruby gdzieś? O kurwa.
Co, wybuch ci na ryj?
No.
Kurwa.
Kurwa gdzieś.
No tu pod nami. Dawaj tu lewo, lewo, lewo. Dobra, tu już jakieś światło dzienne, kurwa.
No.
Dobra.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
I hip.
Mm, gdzieś tu jest. Gdzie teraz?
Chyba... Nie wiem.
No, da się tu doskoczyć.
Aha, no dobra.
Mamy tak wysoki poziom parkurowy, że to jest łatwe.
Tak, ja pamiętam, że wtedy mieliśmy straszliwy problem, przez że nie robiliśmy tych poboczniaków.
No, ale wtedy mieliśmy niski w chuj.
No.
Jakaś winda?
Mm, schodami nie dojdziemy.
Czyli trzeba windą. sześć metrów. Czekaj, nie jest pod nami tutaj, na tych schodach? Jest tutaj pod nami, chodź, tu, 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 tu chodź.
Idę, idę, idę.
Tu jest skrzynia jest jakaś. Ale to dalej nie, to nie dalej ta skrzynia, ale tu musi być ten hip. No, być może wyżej jest jednak. czternaście, dwanaście, dziewięć, osiem, siedem, sześć,
Na tym piętrze.
osiem, czekaj, sześć, pięć, cztery, trzy, trzy, trzy. Tu jest. Jeszcze wyżej może być.
Jest wyżej, piętro wyżej.
A, mam go. Wybiliście.
Miałam umiejętność do rozdania.
No ja też sobie od razu dam.
Ja daję wytrzymałość, żeby tutaj, bo tutaj parkura było dużo.
No ja sobie wcześniej dałem. Ja mam poziom szósty tego zdrowia.
Ja mam szósty zdrowia i dziewiąty wytrzymałości teraz.
No ja mam tak samo. Jest śmiesznie, on się rzuca potem wszystkim.
No. I zapasy lecznicze.
No i tutaj...
Jestem na tarasie.
Świetnie. Widzisz moją kantynę?
Widzę. Wydaje się całkiem mała.
Dobrze. To teraz otwórz paralotnię, skocz i kieruj się na rybie oko. Do zobaczenia.
Z co?
Pora zakończyć to szaleństwo. Masz paralotnię. Uciekaj stamtąd, póki możesz.
Frank, muszę się wspiąć. Miałeś mi pomóc.
Zginęli tam ludzie dużo lepiej przeszkoleni niż ty. Nie poślę cię na pewną śmierć.
Frank, idę dalej. Z tobą czy bez ciebie.
Ojej.
Jesteś zbyt zalany, żeby to zrozumieć?
Lawan mówiła mi o twojej siostrze. Założę się, że jest martwa. Ale ty żyjesz. Jeśli się wycofasz, będziesz żył dalej.
Wal się, Frank! Koniec gadania. Idę.
Dobra, można?
Się dziwię, że ten Jack mu jakkolwiek nie pomaga tutaj.
Nie?
Aiden! To ja! Nie zostawię cię
Odpuść sobie.
No,
samego.
Gadasz do trupa, Lawan.
Idę tam. Czekaj na mnie.
Zaraz, co? Nie, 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 Lawan. Lawan?
no kurwa.
Też miałeś wrażenie, że może tam coś u góry jest?
No trzeba wejść.
Nie no, właśnie nie.
No właśnie, że tak.
Nie umiem potem włazić.
Jak uruchomiłaś dźwig?
Na dole.
A, to jednak nie trzeba było tam włazić, dobra. O, skrzynka.
Nie.
To nie.
Źle zrobiłam.
To znaczy coś zrobiłaś. Dobrze wleciałaś tam na tą górę.
No, tutaj i stąd gdzie?
Do góry po ścianie. Masz z boku drabinkę.
A. Nie, bo ja się cofnęłam przez chwilę, wiesz?
Wiem, widziałem. A to trzeba w boczek, wejść na górę i potem tu masz lampę, lampą tutaj wskoczyć.
Mhm.
I wtedy w drugą stronę. Ale już bez haka.
Pamiętam, że kiedyś się tu zjebaliśmy.
Ja się tu kiedyś zjebałem. Ja nie wiem, czy ja w to jeszcze na następnym lapku jakimś nie grałem.
Jeszcze na poprzednim lapku grałeś.
No i wie, to strasznie wkurwiało. Ty poszłaś.
No tutaj dalej.
No to chyba nie trzeba. Czy trzeba to? A może trzeba?
Nie no, trzeba.
A nie trzeba było tamtędy przychodzić.
Ło, mi też się tak bugujesz. W ścianie mi znikasz.
No mówię, że stra stra strasznie, nie?
Ej, ale ja spadłam.
No to ja czekam na ciebie.
Bo coś źle zrobiłam.
Nie wiem. Ja na ciebie czekam.
Aha, już wiem, jedną lampę pominam. O, tu jest duży.
To żeś wyjebała za granat. No, żeś poszła dalej, to jest chuj rzeczy do zbierania.
Gdzie? Tu? Już mam towarzystwo, Foxy, wiesz? Już nie mam towarzystwa.
No może zaczęła tam gdzieś strzelać jakimiś strzałami, które hałasują w chuj.
No, one hałasują, ale są skuteczne.
No. Lód, trzeba pozbierać ten lód, no. A już jakieś nagranie się znajdzie, czy coś?
A nóż.
Co tutaj harczy?
Słyszę purchawa.
No, nie da się.
Tędy.
Radzisz sobie, Aiden?
Skaczę, zwisam, spinam się, robię co mogę.
Do góry. Foksiu.
Czekaj, bo tu się da zamek otworzyć.
Działasz w słusznej sprawie. Komunikacja jest najważniejsza.
Dobra.